Dzisiaj powiem wam całą prawdę odnośnie mojego związku z Polą. Pola, przepraszam. Zdradziłem. <laughs> Dobra, nie mogę. Dzisiaj odpowiem sobie szczerze na wszystkie pytania odnośnie naszego związku. Każdy ma przygotowaną teczkę na drugą osobę. W twojej teczce są pytania i tematy do mnie, na które nigdy nie usłyszałeś odpowiedzi. Za to w mojej teczce są pytania i tematy do ciebie, na które również ja nigdy nie usłyszałem odpowiedzi. I dzisiaj skonfrontujemy je ze sobą.
Ja myślę, że paradoksalnie, mimo tego, że nie jesteśmy długo razem, to wiemy o sobie dość dużo.
No kto wie, jakieś tajemnice na pewno mogły pozostać. Wszystko fajnie, tylko że ja mam pustą teczkę, widzowie. Prosimy produkcję o uzupełnienie mojej teczki, chyba że na ciebie nie ma żadnych brudów. Już mam, widzowie, już jest wszystko git.
Tematy, które dzisiaj będziecie poruszać, nie należą do przyjemnych, a niektóre pytania mogą spowodować trudności i nie będziecie chcieli na nie odpowiedzieć.
Ja się boję twoich pytań, bo pierwsze było takie mocne.
Czy gdybym nie była influ, spojrzałbyś na mnie tak samo?
Nie. Jak ekipa zareagowała na nasz związek?
No nie chcę, nie chcę o tym tak ten się wypowiadać.
Jeżeli któryś z was będzie się wahać, czy chce udzielić odpowiedzi na pytanie, bądź wypowiedzieć się na dany temat, może zrezygnować z pytania, ale tym samym przerywamy film.
Zależy od pytania, no. Nic nie mogę obiecać.
O kurwa, to są mocne pytania.
No to pierwsze. Mi się wydaje, że ja znam odpowiedź.
No.
Czy kiedykolwiek myślałeś o zdradzie?
I to jest pierwsze pytanie?
Zaczynamy z grubej rury, nie ma co się, wiesz, patyczkować.
Czy kiedy, ale co, czy kiedykolwiek myślałem o zdradzie, żeby zdradzić ciebie, czy ogólnie w moim życiu?
Nie, no mnie chyba.
Nie, dlaczego? Wiesz?
Nawet przez sekundę ci nie przyszło?
Kurde, nie wiem też jak to określić, ale może ludzie mają większe kryzysy w związkach.
No my mieliśmy kilka kryzysów.
No ale nie mieliśmy takich, że nie wiem, nie odzywaliśmy się do siebie przez tydzień, dwa czy trzy i że to były takie kryzysy, w których realnie mogłeś, nie wiem, się upić czy coś zrobić i wtedy o tym myśleć, rozumiesz?
Jedno się nudziło, nie? Czy coś.
Bo jeżeli ktoś jest w związku i raczej myśli racjonalnie, to nie jest tak, że się pokłóci i nagle przełącza mu się tryb i mówi dobra, a teraz to ją zdradzę. Co czułaś, ale szczerze, co czułaś, jak przegrałem na Fame M M A?
Ja generalnie cały czas mega kibicowałam. Strasznie w ogóle się angażowałam w to wszystko.
To prawda.
Generalnie mi było mega przykro, bo wiedziałam, że ty będziesz załamany, że to tobie będzie ciążyło. Mi, wiesz, realnie nic to nie zmieniło. Czy byś wygrał, czy byś przegrał, tak samo bym cię traktowała, ale ja się źle czułam z tym, że tobie będzie źle i że tobie to wpłynie na psychikę. Ja się martwiłam o ciebie po prostu.
No ja wtedy byłem rozwścieczony, nawet centralnie po byłem wściekły, im dalej czas mijał, to coraz bardziej mnie to bolało i te emocje się zamieniały ze złości w smutek bardziej. Że zawiodłem i siebie, i wszystkich dookoła, bo może już nie pamiętacie, ale ta walka była, tak czułem ja przynajmniej, bardzo bliska była mojej wygranej, gdybym miał trochę więcej siły. Jakie są moje dwie największe wady? Zastanów się, kochaniutka, naprawdę, bo...
Poczekaj, bo próbuję wybrać któreś. Myślę, że jest to wieczne poczucie tego, że we wszystkim masz rację i potrafisz sobie wpajać po prostu, mimo że coś jest absurdalne dla wszystkich dookoła, to dla ciebie to się wydaje, że to jest sto procent prawda i ciebie się nie da przekonać, to tobie się wydaje, że tak jest i koniec i ty będziesz w to brnął i przez to często możesz krzywdzić siebie lub innych ludzi dookoła.
Aha. Okej. Nie zgadzam się ogólnie, ale...
Wiem. Druga twoja wada? Ja myślę, że to jest postrzegane jako wada i zaleta, ale dla mnie jest to twoja zbyt duża ambicja, bo realnie przez to też możesz wielką krzywdę sobie zrobić.
No to prawda akurat.
Że po prostu za wysoko sobie kładziesz poprzeczkę, przez co albo często możesz tego nie dociągnąć, bo po prostu realnie nie masz na to tyle siły, nie masz na to tyle możliwości, albo no nie da rady czegoś zrobić, bo są różne inne czynniki, które wskakują w życie poza twoim jednym, jedynym planem, który myślisz, że będzie w stu procentach dobry, no nie?
To prawda akurat, z tym się mogę zgodzić. O, to jest ciekawe. Czy sytuacja, która była pomiędzy Faustyną i Czajnikiem, myślisz, że wpłynęła według ciebie na naszą relację, czy nie?
Myślę, że wpłynęła na ciebie.
Na mnie?
Tak.
A na ciebie myślisz, że nie?
Nie, jakoś bardzo.
A dlaczego myślisz, że na mnie i w jaki sposób?
Najpierw się wypowiem o mnie. Na mnie nie wpłynęła, ponieważ ja mam podejście takie, że ludzie się spotykają, coś nie wychodzi, coś wychodzi, jakby no...
Dobrze. Fajnie. To nasz związek. Czasem coś wychodzi, czasem coś nie wychodzi. Ogólnie jest jak jest.
Chodzi o to, że czasem ze znajomości przerodzi się coś więcej, a czasem po prostu urwie się to na jakimś płytszym etapie, czy na przykład się okaże na samym początku relacji, że ludzie nie są do siebie, nie są dla siebie przeznaczeni, czy nie są w stanie tego pociągnąć.
No okej.
Uważam, że na ciebie to wpłynęło, ponieważ znasz pobudki, mi się wydaje, czemu to się stało między nimi i zaczęło ci to wjeżdżać na banie, że może u ciebie też tak będzie. Przez to, że ja z Faustyną jestem w jednej firmie, to mogło ci to na przykład zacząć wjeżdżać na banie, że czy ze mną nie będzie tak samo.
Okej, rozumiem twoje podejście. No teraz twoje pytanie.
A co ty uważasz?
Nie wiem, czy wpłynęło jakoś bardzo. Tak, żeśmy za bardzo nie wtrącałem się w to, co się tam dzieje. Ty chyba też za bardzo nie.
No ja w ogóle nie wiem, co tam się działo. A nie uważasz, że ci to wjechało trochę?
Jak nie wiem, co za bardzo się tam wydarzyło, to co mi miało wjechać?
Okej. Czy przeszkadza ci, że zarabiam więcej od ciebie? <laughs> Szczerze?
Bardzo mi to przeszkadza, naprawdę. Problemy są takie, widzowie, dlatego, że Pola chce jeździć co tydzień na wakacje, a ja nie mam na to pieniędzy i ogólnie kłócimy się o to czasami.
To nie jest prawda. Nie, ja chcę jeździć co tydzień na wakacje, mimo że ja nie mam pieniędzy i mnie na przykład nie powstrzymuje czas, ale powstrzymują mnie pieniądze, a ciebie nie powstrzymują pieniądze, a powstrzymuje cię czas. I nie wiem, skąd jest to pytanie, ale ja nie zarabiam więcej od Daniela. Zarabiam dużo mniej.
Ja aktualnie zarabiam tysiąc złotych miesięcznie, więc zarabiasz. No oczywiście, że tak.
Nieprawda.
Mam ci pokazać, ile mam pieniędzy na koncie? Mam pieniędzy o wiele mniej od ciebie i dobrze o tym wiesz. I też dobrze wiesz o tym, że zarabiam tysiąc złotych miesięcznie. Ile ty zarabiasz miesięcznie?
A to jest pytanie jakieś, jak znajdziesz takie na swojej liście, to mi zadasz.
Ile zarabia Pola?
Jeszcze poczekaj, to zaraz powiem. Nie wiem, moim zdaniem to jest takie, kurde, że ty tysiąc złotych zarabiasz, tak se powiesz, o, ale to jest nieprawda. <laughs> Zarabianie tysiąc złotych miesięcznie nie byłbyś w stanie za bardzo wyżyć. To powiedz mi, kto płaci za catering, kto płaci za dom?
Eee... Okej, nie no, to ja jestem w stanie.
Może tysiąc złotych ty dostajesz sobie kieszonkowego.
Nie, ja jestem w... Tak, no o to mi chodzi, że ja oczywiście, że ja mam, nie wiem, opłacony dom, dlatego, że też w nim nagrywamy, mam opłacone jedzenie, dlatego, że potrzebuję, żeby funkcjonować, jakby oczywiście, że mam pewne aspekty, które mi gdzieś tam firma zapewnia, ale pod kątem tego, że jak ktoś dostaje wypłatę na przykład, jak gdzieś pracuje, to on sobie może ją wywalić na co chce. Ja dostaję fizycznie tylko i wyłącznie tysiąc złotych, które mogę na coś wydać.
Dobra, zresztą przeszło na temat pieniędzy, a to nie jest odcinek o pieniądzach, tylko o naszej relacji.
Ile zarabiasz?
To nie jest pytanie o naszą relację.
Ale ile zarabiasz pieniędzy miesięcznie? Nie, było powiedziane na początku, że musimy odpowiadać szczerze, jeżeli nie odpowiemy szczerze, to się kończy film.
Ile zarabiam?
Tak.
Ja powiem, ile zarabiam średnio, tylko najpierw chcę wprowadzić w temat, że generalnie influencerstwo jest bardzo ciężką branżą pod względem zarobków, bo realnie obiecuję, że jest tak, że ja na przykład Przez ostatnie dwa miesiące zarobiłam dużo pieniędzy, ale poprzednie dwa miesiące musiałam pożyczyć kasę od Daniela, bo nie miałam za co żyć.
Bo się mało zarabia.
Powiem wam, że ja realnie nie zarabiam tak dużo, jak się wszystkim może wydawać.
No dobra, no to powiedzmy przez ostatnie trzy miesiące.
Przez ostatnie trzy miesiące zarabiam około dwanaście i pół tysiąca na miesiąc.
Dobra, to to są dobre pieniądze, gratulacje.
Dzięki. Czy nie uważasz, że mógłbyś się bardziej starać w związku naszym?
I ty przemyślałaś to pytanie i stwierdziłaś, że je wypowiesz, tak?
Tak.
Oczywiście, że mógłby się starać bardziej, bo zawsze można się starać bardziej.
Mam taki odnośnik do tego pytania.
Aczkolwiek...
Uważasz, że kto w tym związku stara się bardziej?
Ty myślisz, że ty?
Nie, ja zadaję pytanie.
To ja jak pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to bym powiedział, że ja, ale wiem, że ty masz inne zdanie i pewnie nawet wiem dlaczego i chciałbym je usłyszeć.
Na początku na pewno bym tak nie stwierdziła, ale uważam, że ja bardzo dużo wkładam w tą relację swojego zaangażowania, serca i też czasu przede wszystkim. Ja tu przyjeżdżam i wydaje mi się, że ja po prostu poświęcam więcej, więcej się angażuję. Ja nie jestem fanką też mówienia, kto bardziej się stara, kto mniej i nie wiem, bo to nie jest licytacja. Ja robię to dlatego, że cię kocham i robię to dlatego, że jesteśmy razem, a nie po to, żeby teraz słyszeć wow, dziękuję ci, jesteś super, lep- bardziej się starasz.
Jaka była twoja reakcja na odcinek u Blowka Pokafona? Czy byłaś zła na przykład?
Byłam zła, bo Daniel mi nie powiedział w ogóle wcześniej nic, że idzie do takiego programu.
To też ja bym chciał tylko dodać, że ja nie wiedziałem. Wiedziałem, że idę do Blowka, wiedziałem, że idę na ten program, nie oglądałem go wcześniej, nie wiedziałem, na czym konkretnie polega, nie wiedziałem tych konkurencji, że on realnie wchodzi w telefon i że może coś wysłać do ciebie, tego nie wiedziałem, nie?
Znaczy ja nie byłam zła na sam fakt tego, że ty wtedy mi wysłałeś tą wiadomość, że musimy porozmawiać. Ja wtedy jakby się przeraziłam, bo nie wiedziałam, o co chodzi. Ale cała moja złość nie włożyła się w tą sytuację z tego programu, tylko w to, że zlikowałeś tam naszą relację, nie powiedziałeś mi o tym. Przez to zostaliśmy zmuszeni ogłosić relację nie z własnej chęci, tylko ze zmuszenia, żeby Blowek nie zrobił tego przed nami. Trochę brakiem szacunku wtedy się poczułam, jakbyś ty nie miał szacunku do tego, o co cię, o co cię prosiłam, ale to już było tyle temu, już tyle razy to przegadaliśmy, że myślę, że też nie ma sensu do tego wracać, ale na tamten moment po tej sytuacji było mi przykro i byłam zła. Nie boli cię, że wywaliłeś tyle pieniędzy w piłkę nożną i nic z tym dalej nie robisz?
Oczywiście, że mnie boli, bardzo mnie boli.
Ja się w ogóle bardzo martwię.
Fajnie, moje pytanie.
Poczekaj, bo chciałam się odwołać. W ogóle jak skończyłeś swoją przygodę z piłką, ja pamiętam, że my też mieliśmy dużo rozmów na ten temat, bo ty byłeś bardzo zestresowany tą decyzją.
To prawda. Znaczy nie zestresowany byłem, bardziej nie, bardziej słowo nie zestresowany, bardziej y, pogubiony.
Byłeś zestresowany tą decyzją. No tak.
To jest chyba lepsze słowo niż zestresowany. Czy mnie to boli? Boli. Czy bardzo? Bardzo. O kurde, o tym w sumie nigdy nie gadaliśmy.
O nie.
Jest to mega ciekawe. Jak ekipa zareagowała na nasz związek? Ale tak szczerze, nie, że mega git, zajebiście wspierają, wszyscy super jest.
Kurde, szczerze, ja nie pamiętam, jak kto zareagował poszczególnie. Po prostu jakby no, weszłam w związek, git, fajnie, nikt nie miał do tego problemu. Jakby nie, nie było sytuacji, żeby ktoś przyszedł i mi powiedział, ej, nie no, szczerze, najgorsza decyzja twojego życia.
Tak?
Wszyscy raczej byli, że git, że się cieszą, że jestem szczęśliwa i raczej, raczej w tym pozytywnym kierunku bardzo.
No okej.
Your turn.
Czy przeszkadza ci mój wiek? Bo dzieli nas cztery lata różnicy.
Wcześniej mi bardziej wadził, teraz mniej.
A czemu ci kiedyś bardziej wadził, a teraz mniej?
Dlatego, że zanim cię poznałem, a też poznałem cię w ciężkim okresie twojego życia, to też twój wiek i twoje zachowanie w tamtym momencie nie sprzyjało <laughs> rozwoju tej relacji. Więc wcześniej przeszkadzało bardziej, teraz coraz mniej. O, ja mam ciekawe pytanie, je zadam. Zaraz wam wytłumaczę, widzowie, dlaczego. Kto pierwszy powiedział kocham cię?
No ty. Daniel powiedział, no.
Ciekawa sytuacja jest, dlatego że specjalnie gdzieś tam wybraliśmy takie miejsce pod nagranie, bo to było w tej okolicy. I też w sumie o podobnej porze. Trochę ciemniej może było.
Ciemniej, no. Poszliśmy sobie na spacerek. Ja bym tego nie powiedziała przez najbliższe pół roku.
To prawda. Czy chciałabyś, żebyśmy razem zamieszkali?
No kurde, pewnie, że tak.
Takie proste, myślałem, że to będzie bardziej kontrowersyjne, typu zdziwisz się, że się o to zapytałem.
Nie, nie ma co owijać w bawełnę. No co ja mam tutaj gadać, jak tak jest i koniec.
No dobrze.
Co byś zmienił w moim wyglądzie?
Co ja bym zmienił w twoim wyglądzie? Dlaczego miałbym coś zmieniać? Ja tego nie rozumiem. Jeżeli ci się podoba na przykład tak, jak wyglądasz, to dlaczego ja miałbym coś zmieniać w tobie, żebyś ty mi się bardziej podobała? To ty masz się sobie podobać.
Ale wiem, że na przykład nie podobają ci się moje tatuaże.
Mogę powiedzieć, co na przykład ja nie preferuję, ale to nie znaczy, że ja bym cokolwiek w tobie zmienił. Bo mi na przykład tatuaże same w sobie nie siedzą, ale to nie oznacza, żebym na przykład ci je zmieniał, jakbym mógł, bo to jest twoje zdanie.
Ale nie chciałbyś, żebym miała więcej.
Już tak szczerze, jak już masz ich tyle, to co to za różnica, że będziesz miał jedno więcej czy nie? No dobra, nie, nie, ty powiedziałaś, że jeżeli miałabyś całą szyję i całe ciało w tatuażach, no to wtedy tak, no to jest różnica, ale czy masz jeden czy dwa więcej, to już nic nie zmienia.
Jest to dla ciebie różnica.
A jeżeli byłabyś cała w tatuażach, no to zmieniałoby mi to, dlatego że wtedy już trochę bym nie widział ciebie, a tylko w sumie czarne kropki na twoim ciele. I dla mnie wtedy tak, ale nie zmieniałbym nic w tobie na siłę. Mam dosyć kontrowersyjne pytanie. Czy gdybym ci się teraz oświadczył, to czy byś przyjęła?
No nie chcę, nie chcę o tym tak ten tutaj chyba się wypowiadać.
No dobrze. Czyli odmówiłaby, widzowie, widzicie? Wiemy to.
Nie, nie o to chodzi, ale po prostu wiesz co?
Rzuciłaby moje serduszko, dlatego właśnie faceci nie oświadczajcie się nigdy.
Wiesz co ci powiem? Albo w sumie odpowiem na to pytanie.
Bo, bo związki po ślubie się zmieniają właśnie, małżeństwa się zmieniają.
Ja odpowiem na to pytanie.
Małżeństwo to jest najgorsza rzecz dla faceta, nie róbcie tego.
Shut the f...
No dawaj, słucham. Czy gdybym ci się teraz oświadczył, to czy byś przyjęła?
Nie odpowiem ci na to pytanie.
<laughs> Zajebiście. To...
To jest moja odpowiedź. A wiesz czemu? Ponieważ uważam, że to jest taki moment szokujący dla dwóch osób. Z jednej strony szokujący dla dziewczyny, której facet się oświadcza. Przestań! <laughs> Dla dziewczyny, której facet się oświadcza i dla chłopaka, bo on nie wie, co realnie ona odpowie. I ja nie chcę psuć ci frajdy z tej takiej adrenalinki, czy ja się zgodzę, czy nie. Czy gdybym nie była influ, spojrzałbyś na mnie tak samo?
Inaczej, tak bokiem. <laughs>
Czy jakby zwróciłbyś na mnie uwagę, gdybym nie była influencerką?
Tak, ja nawet bym wolał tak szczerze. Jeżeli miałbym wybierać dwie sytuacje, w których najbardziej kiedyś, jak myślałem o tym, jak byłem jeszcze singlem, to żeby ewentualnie moja partnerka była albo z tej samej branży, albo żeby w ogóle nie była związana z internetem. Kto dominuje w związku?
Ja uważam, że ja.
<laughs>
Ja po prostu mam taki charakter, że dużo gadam, dużo pierdolę.
To prawda, widzowie. Znaczy nie, ogólnie jest fajnie, ale twoje pytanie.
Ja noszę spodnie w tym związku. Uwaga! Ostatnio na TikToku były plotki o naszym zerwaniu.
Nie było żadnych plotek. Nie było. Oj.
Czy jest coś, co chciałbyś powiedzieć do widzów na ten temat?
Odnośnie naszego zerwania?
Tak.
Tak, jest aktualne. Częściej widzimy ciebie u mnie, a nie na odwrót. Dlaczego? Czy Ostry ma zakaz przyjeżdżania do ekipy?
I w tym momencie ja nie odpowiadam na to pytanie.
A dlaczego?
Ponieważ nie chcę się wypowiadać na ten temat. Nie chcę wchodzić w niektóre tematy, bo też y, nie dotyczą tylko mnie. I nie będę się wypowiadać o innych ludziach.
A taka jesteś, jak się trzeba było wjechać we mnie na filmie, to się wjechałaś.
A na jakim, przepraszam?
Na tym.
Kiedy?
A. Także kliknij film i zapisz się na premierę tu. Może nas już w ogóle nie widać, tylko po prostu jest na włosy.
Klikaj! Klikaj w film!
Klikaj!